Dobry wieczór, serdecznie witam na, na, na kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Wyobraźcie sobie, że wyszedłem z domu dzisiaj. Siedzę tutaj, jest prawie godzina dwudziesta druga, ale ten film będzie w takich może dwóch, trzech części nagram. Złączę to do kupy. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, jaka jest sytuacja z tym węglem. I teraz sobie wyobraźcie, że ja siedzę, tutaj już jest prawie ciemno, a ja w lesie słyszę, jak ludzie rąbią drzewo. Czyli po prostu, no, doszło już do tego, że niestety ludzie chodzą nocami i właśnie słychać, jak rąbią to drzewo. Ale ja dzisiaj mam spotkanie z całkiem inną osobą, takiego, jak to nazwać, pierwszy raz skorzystam, no drugi raz skorzystam z wróżki. I mam takie spotkanie w pewnym miejscu, muszę tam jeszcze do niej dojść. No i zobaczymy, co ona mi powie, czy mam się bać, czy mogę spać spokojnie, bo ostatniej nocy w ogóle nie mogłem spać, bardzo się denerwowałem. Tam cały czas w tych gazetach się miesza, co oni będą robić, czy takie dotacje, czy takie dotacje, czy ten węgiel będzie, nie, czy węgla nie będzie. Wiem, że nie mogę nawet kupić teraz węgla, nie mogę teraz kupić nawet drzewa, nie ma brykietu. No, także sytuacja jest napięciowa. Więc ja udam się do wróżki. Kawałeczek może tej drogi tam nagram, jak idę. No i potem to spotkanie postaram się nagrać i zobaczymy, co ona mi powie na temat tego węgla. I wtedy, jeżeli coś się to konkretnego dowiem, to może mnie uspokoi moje takie te wewnętrzne niepokoje, albo mnie wzburzy jeszcze bardziej. No na razie do Afryki nie chcę wyjeżdżać, no bo domu nie sprzedałem, no nie mam jak tego zostawić, żeby wyjechać do ciepłych krajów. Ja już się wyłączam, no i zobaczymy dalej, co ona mi powie, a zanim ja tam jeszcze dojdę, no to jeszcze się muszę ubrać ciepło, żeby ten kawałeczek tam dojść. To na razie się wyłączam. To co? Idziemy. Nie biorę żadnej bluzy, bo jest bardzo ciepło, więc idę się przejdę, zobaczę kawałeczek drogi, wam pokażę, gdzie ja idę. No to lecimy. Powolutku sobie tutaj nagram. I jak wyjdę już z posesji, to nie będę nic już mówił, żeby nie zdradzać tej mojej y, lokacji, gdzie ja jestem. Ciemno już faktycznie. I teraz ja już wychodzę na ulicę i tylko wam pokażę, że czeka mnie kawał jeszcze drogi tutaj i muszę iść tam, tam wysoko do przodu, palcem pokażę, więc udaję się do tej wróżki teraz, już więcej nic nie gadam.
Cały czas idę do przodu. Jestem już zmęczony. Pod górę idę, ale jeszcze kawałek mam. Zaraz wam pokażę, gdzie mam to spotkanie. Powiem wam, że o tej porze chodzić to strach. Cały czas jakaś dzika zwierzyna po krzakach lata. Nawet nie wiem co. Widziałem dwa lisy już. Jeszcze kawałek mnie czeka drogi do tego miejsca. Już dochodzę. Tutaj jest to miejsce. Właśnie tutaj się spotkałem. Powiem wam, że mam stracha cholernego. To jest takie miejsce, że tu żywej duszy nie ma w tym domu. Jestem... Mam spotkanie. Tutaj żywej duszy tutaj nie ma dookoła. Muszę w jakiś sposób się dostać teraz do tego miejsca. Ten dom, z tego co wiem, to ma jest zbudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. I tutaj właśnie będę, przejdę zaraz. Tam się nawet światło świeci, jak widzicie. Tam się światło świeci. O, pokazuję palcem. Jest światło, także zaraz będę tam się udał. Tylko tutaj wiem, że jakaś bramka powinna być otwarta i muszę się dostać. To wchodzimy. Okej. Jakieś takie krzaki. Przez te krzaki się przedzieramy. Nic kompletnie nie widać. Jakieś gałęzie, chaszcze. Okej. Okej, już jestem na posesji. Tam widać jeszcze jakieś światła gdzieś w oddali. Ale to jest naprawdę pustkowie. Teraz postaram się wejść tam do tego budynku. Zaraz będę przy tych drzwiach. Kurczę, jeszcze tutaj przy jej posesji strumień płynie. Nic nie widzę kompletnie. Muszę się prze... Muszę przejść przez ten strumień. Niesamowita sprawa. Strumień przed domem płynie. Już przychodzę. Muszę przejść. Już jestem, wszedłem. Jestem na miejscu. Muszę jakieś drzwi otworzyć. Ciemno, nic kompletnie nie widać. Idę po omacku.
Pies jakiś szczeka. Kurde, normalnie. I to jest takie pomieszczenie. Jeszcze jedno. Jeszcze jedne drzwi. Muszę otworzyć. I ona mi mówiła, że zawoła. Więc będę czekał w tym miejscu. Zostało mi jeszcze dziesięć minut czekania. Już jestem w tym pomieszczeniu, ale to widzę, że jakieś wyjście jeszcze jest na zewnątrz. Są świeczki jakieś. Jest. Jest. Ja tu nic nie widzę. Ja się przewrócę. Jest, ja sobie siądę. Jest krzesełko, świeczki. Dobry wieczór.
Mm.
Dzisiaj żeśmy się umówili na spotkanie. I chciałem się zapytać, czy będzie ten węgiel, czy mogę spać spokojnie, czy będzie wszystko w porządku. Chciałbym, żebyś mi powiedziała, co będzie dalej.
Mm. Przeczuwam, że będzie dobrze. Ale nie jestem pewien, czy w stu procentach będzie dobrze. Żeby się upewnić, czy na pewno będzie dobrze, muszę dotknąć jednej ze swoich świec. Gorąca. O ta nieco zimniejsza. Przeczuwam, że za niedługo będzie dobrze. A może będzie nawet jeszcze lepiej, niż nam się wydaje.
Dziękuję za wspaniałą wróżbę. Jestem już naprawdę uspokojony, że będzie lepiej. O taką wróżbę mi chodziło. Ale mam takie pytanie jeszcze, bo wiem, że jesteś kobietą. Jesteś kobietą czy mężczyzną?
Ja jestem kobietą. Może twój głos ciebie trochę zmylił, ale jestem kobietą. Jestem wróżką od wszystkiego.
Taką właśnie chciałem mieć wróżkę. Dziękuję serdecznie. Dotarłem do ciebie po długiej podróży. Jestem już szczęśliwy i spokojnie będę wracał do domu. Także do zobaczenia. Pa, pa.
Do zobaczenia, podróżniku.
To ja już uciekam i życzę spokojnej nocy i dobranoc.
Bywaj!
Ja już sobie sam wrócę tutaj tą drogą z powrotem do domu. Także jak widzicie, wszystko dobrze się potoczy, będzie wszystko dobrze i uważam, że naprawdę nie będziemy się martwić. Gwiazdy pięknie świecą, no już jestem bardzo pozytywnie nastawiony na następny dzień. Także ja już wracam, wyłączam kamerę. Do zobaczenia w następnym odcinku moim z serii Pitu Pitu.